Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę Wam Lexusa LS460, który należy do mojego brata. To jest samochód z 2008 roku. 4,6 litra pojemności V8, mniej więcej 380 koni. Dość szybki samochód. W zależności od danych producenta 57, 56, do setki 58. Natomiast przez to, że jest to V8, ma niesamowity zakres i, e, i ciągnie od dołu. Także naprawdę kapitalny samochód. E, mamy dość dużo doświadczenia w rodzinie, jeżeli chodzi o Lexus LS. E, nie, powiem szczerze, w porównaniu z poprzednimi generacjami, e, 460 -ka, no, jeździ kapitalnie. Naprawdę e, rewelacja. Jest to zajebisty, po prostu zajebisty samochód. To, co ciekawe, tak jak w każdym aucie tego typu, czyli typu S-klasa, A8, BMW 7, Jaguar XJ, nie czuć prędkości, po prostu jest się w pewien sposób odizolowany od rzeczywistości. No, Lexus nie jest najlepszą furą, jeżeli chodzi o branie szybkich zakrętów. Natomiast jeżeli chodzi o komfort, uważam, że, że jest top. Totalny top. Nie jestem obiektywny, ponieważ lubimy tą markę i mamy kilka pojazdów z tej, z tej stajni. Natomiast chciałbym Wam zaprezentować, jak ten samochód wygląda i różne, różne małe dodatki. Teraz, tak, zobaczymy szczegóły przy otwieraniu oczywiście jest keyless, system keyless, nie potrzeba kluczyka, nie, wystarczy że mam kluczyk włożony w kieszeni, e, no i e, d, oczywiście pełna skóra, nie tylko podgrzewane siedzenia, ale również wentylowane, e, przycisk start-stop, czyli tak jak w wielu innych markach a pilot w kieszeni, wszystko jest bez kluczykowe. Tutaj jeden z sensorów e, odciśnięcia opony poszedł, ale to nie jest problem. Teraz posłuchamy, jak, jak zajebiście pracuje A, od środka. E, samo ściemniające się automatyczne lusterko, tutaj schowki. Schowek na okulary oczywiście mamy podświetlenie, wydaje mi się, że to są LEDowe. To z boku. Natomiast ciekawostka, zobaczcie, jak, jak podświetla się A, fajnie. To nie jest tylko na on/off, tylko jest takie, jakby rozjaśnianie i ściemnianie tego górnego panela. E, oczywiście, no tutaj możemy użyć jakąś kartę. Tutaj mamy, no, standard. Wszystkie te rzeczy są wykonane bardzo z bardzo fajnych materiałów, nie jest to jakiś tań plastik, tylko, tylko naprawdę top end tutaj tak samo. Na dole to jest roleta tylnej szyby. Naciskamy tylna szyba, roleta na tylnej szybie idzie w dół i idzie do góry. Ona też opuszcza się i podnosi automatycznie, jeżeli wrzucimy R. Reverse schodzi, na Drive idzie do góry. Oczywiście multifunkcyjna kierownica, standard, tak jak w każdym samochodzie. Ustawienie lusterek, jakieś tam drobne systemy. Tutaj mały schowek na jakieś pieniążki. Na dole mamy standard, jak w każdej Toyocie Lexusie. Zegary, to jest standard we wszystkich lesach, zawsze są ciemne, tak, po włączeniu oświetlają się. Także tak wygląda samochód z przodu. Teraz patrzymy na auto z tyłu. Głośniki Mark Levinson, cały system jest Marka, ma markę Levinson. A... E, tutaj jakieś małe dodatki. Z praktycznego punktu widzenia, powiem szczerze, te... E... Dywaniki nie są najlepsze, bo się szybko bardzo brudzą, ale wyglądają fajnie. Eee, natomiast gdybym miał, jeździł tym samochodem, na pewno miałbym eee, dywaniki gumowe. Znowu regulacja e, rolety, no i podgrzewanie, podgrzewanie foteli. Z tyłu niestety są tylko podgrzewane w tej wersji. To nie jest wersja e, najwyższa. Tutaj też mogła być lodówka. Ale nie ma lodówki, jest przejście do kabiny bagażnikowej. Tak wyglądają fotele. I taka ciekawostka, że ten samochód ma ponad 300 tysięcy km przebiegu. Około 320 tysięcy. Także mity typu, że przy 200 tysiącach auto się skończy, to w ogóle można sobie wstawić wiadomo gdzie. Naprawdę. Tego typu auta, zadbane, serwisowane w aso, będą w stanie jeździć i jeździć dużo, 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 dużo więcej bezproblemowych kilometrów. Schopek nie jest największy, nie jest najmniejszy, jest, jest w miarę ok. Przepraszam za, za syf, ale to auto było od razu film był kręcony od razu po trasie także są jakieś puszki, kable wystające źle zamontowane silnik V8, tak jak rozmawialiśmy, 380 koni mniej więcej V8 4.6 litra. Naprawdę genialna jednostka. Powiem szczerze, wydaje mi się, że jest troszeczkę głośniejszy niż LS 430, czyli 43 V8 290 koni. Tutaj mamy oczywiście pamięć foteli, wcześniej było ustawienie foteli, regulowanie pasów, wysokości pasów, standard otwieranie, zamykanie samochodu, panel, child lock jeżeli chodzi o szyby z tyłu. Tutaj wiadomo, tempomat, odbieranie, tempomat po prawej stronie, odbieranie połączenia albo odrzucanie, automatyczny. Pa Um, ręczny um, zmieniarka na chyba 6 płyt, 6 czy 7 płyt, 6 płyt, jeżeli pamięć mnie nie myli. Um, tutaj też ciekawostka, auto jest na, pneuma na pneumatyce, są so, systemy, jest, można ustawić sobie sport, komfort e, albo normal, i masz height, czyli można też e, można podwyższyć samochód. Z przodu fotele są. Nie tylko podgrzewane, ale również wentylowane. Z tyłu teraz widzimy ten sam motyw z usterkiem, co z przodu, tak, czyli też przy otwieraniu fajnie się rozświetla. Przy zamaganiu już tego efektu nie ma, ale w dłuższych wersjach były tutaj monitory, nawet. Rączki są wykonane z bardzo przyjemnego materiału. Tutaj można jakąś marynarkę zarzucić albo coś w coś tym stylu. E, nie trzeba się schylać, wystarczy użyć tych przycisków, żeby posunąć albo odsunąć e, fotel i ustawić go, tak, żeby może pasażerowi pasożer, z tyłu było wygodnie. Bagażnik oczywiście otwierany z pilota. E, Osobiście nie jestem wielkim fanem tego rozwiązania, jest ok ale jakoś nie przeszkadzałoby mi, gdyby bagażnik otwierał się po prostu ręcznie albo na sprężynach do góry. Może jestem wiśniakiem, ale naprawdę zupełnie mi to jakoś nie, nie zmienia życia. Oczywiście zamykanie przyciskiem, bagażnik jest całkiem z dobrych rozmiarów. Nie jest to Skoda Superb albo auto tego typu, ale, ale nie jest nieźle. No i oczywiście prawdziwe wydechy, a nie atrapy. O, dla potwierdzenia z drugiej strony jest tak samo. No i taka ciekawostka, wszystkie drzwi są domykane. I dochodzi do końca. I teraz zobaczycie z tyłu jak to wygląda. I domykanie. Drzwi z tyłu. Bagażnik oczywiście tak samo się domyka. A tutaj podjeżdżamy LSM 430 po liftem pod 460. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego filmiku i mam nadzieję, że, że Wam się spodoba Jeżeli macie jakiekolwiek pytania. Zapraszam do komentowania, spróbuję się ustosunkować. Dzięki. 多少钱？